Cześć, siema, z tej strony goldzor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pink Slips na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie o International Man of the Match Cuadrado z Kamilem Play. To on wygrał losowanie, a losowanie od tej pory przeprowadzam w taki sposób, że po prostu w momencie, gdy te osoby, które podadzą właściwy numerek, który ja sobie tam wcześniej ustaliłem, dodaję wszystkie osoby równocześnie na Originie, które ten numerek napisały i pierwsza, która przyjmie zaproszenie, gra ze mną Pink Slips, bo myślę, że to jest najszybsza metoda, żeby te odcinki pojawiały się szybko. Od razu mówię, że jeśli ktoś z was chciałby wziąć udział w kolejnych Pink Slips o International Man of the Match Hummelsa, dokładnie tego tutaj, to napiszcie w komentarzu swój nick Origin oraz numerek od 1 do 50 oraz nie zapomnijcie o daniu łapki w górę pod tym filmikiem. No i mam nadzieję, że to właśnie ty rozegrasz ze mną kolejne spotkanie. A tymczasem, tak jak mówię, gramy o International Man of the Match Cuadrado z Kamilem Play. No i nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu go zaprosić tutaj do rozgrywki i życzyć mu powodzenia. Dobra, Kamil już dołączył, Herblegi. No okej, Francja. Jakie tutaj stroje masz? Dobra. O, tak chyba będzie najlepiej, dokładnie tak, zgodził się, więc gramy. Zobaczmy jego skład, 80 ocena ogólna. Mój skład widzieliście, 100% zgrania i mamy tutaj skład z Ligi Francuskiej, bardzo podobny do mojego, bym powiedział. No i cóż, będzie to, znaczy nie, to nie jest podobny do mojego, bo ja gram hybrydą, zapomniałem. No ale kilku zawodników takich samych, no i zobaczymy, kto okaże się w tym pojedynku lepszy. Nie może tak dawać tutaj Lavezziemu. Aurier. Oj, to jest błąd Auriera jeszcze. Aurier. Lavezzi 1-0, czwarta minuta, fatalny tutaj błąd Auriera. Nie mam pojęcia, jak on tutaj pozwolił tak wbiec Lavezziemu do środka pola, no ale niestety tak się też stało i Lavezzi od czwartej minuty daje prowadzenie mojemu przeciwnikowi. No zobaczmy to jeszcze raz, no fatalna tutaj gra w obronie Auriera. Gustavo Rodriguez, James Rodriguez, James Rodriguez! No i jak może zawodnik z 91 overall strzelić tak słabo lewą nogą? Teraz Lewandowski. Alaba, no ale kurde, do kogo Alaba? Kolejna strata i kolejny błąd Auriera i teraz to chyba będzie już zmiana Auriera, bo mnie po prostu ten zawodnik irytuje. Kolejny mecz, w którym mi się źle gra. Nie wiem od czego to zależy. Nie kontroluję praktycznie niczego, co się dzieje w tym spotkaniu. Moi piłkarze nie grają tak, jak grać powinni. No i będzie naprawdę niesamowicie ciężko, żeby tutaj odmienić losy spotkania. Aga Shaqiri, Lewandowski broni, broni to Siriżu! No i co teraz tam robił Falcao, to ja nie mam pojęcia. Czemu on się ustawiał jak debil do tej piłki?
Ależ teraz błąd Dawida Luiza i zobaczmy. James Rodriguez. Rodriguez! I to jest 1-1, 52 minuta, fatalny błąd Dawida Luiza. No i Kolumbijczyk, nowy nabytek Realu Madryt, dał radę i zdobył bramkę numer 1 w tym spotkaniu dla mojej drużyny. Alaba, Matuidi, zobaczmy, Lewandowski, nie ma spalonego. Robert Lewandowski 2-1! 61 minuta, genialna akcja teraz Wiślackiego Krakowa i wychodzimy po raz pierwszy na prowadzenie. Falcao. Falcao, ależ to zrobił. Falcao i to jest 3-1! Genialnie teraz Kolumbijczyk poradził sobie z defensywą przeciwnika. No i w tym momencie jesteśmy już prawie pewni tego zwycięstwa. Nani, Nani, ależ to zrobił. Nani, ależ bramka! Co teraz zrobił Luis Nani? To jest 4-1. Koniec, a więc wygrywamy mimo wszystko, mimo wielu obaw po pierwszej połowie. Zagrałem dużo lepszą drugą i udało mi się to spotkanie wygrać 4-1. Kamil już mi dziękuję za spotkanie, ja również tobie bardzo serdecznie dziękuję. No spotkanie było, że tak powiem, dziwne, bo nie wiem jak tam Kamil, ale mi się grało naprawdę źle. Nie mogłem, że tak powiem, no zagrać tego, co ja lubię grać, czyli szybka piłka. Tutaj musiałem troszkę kombinować, nie wiem, może to wynika z tego, że Kamil ma taki styl gry i było mi ciężko przejść, ale wydaje mi się, że to mimo wszystko błąd tutaj troszkę serwerów EA, bo coś czuję, że ten mecz był troszkę grany z opóźnieniem. Mimo wszystko, tak jak mówię, dziękuję Ci, Kamil, za spotkanie, a wy, jeśli chcecie wziąć udział w kolejnych Pink Slipsach, to nie zapomnijcie o napisaniu w niku, jakim niku, w komentarzu pod tym filmem swojego niku Origin oraz numerka od 1 do 50. Oczywiście łapka w górę też jest obowiązkowa. Więc cóż, mam nadzieję, że to właśnie ty zagrasz ze mną w kolejne spotkanie, a w tym to by było już na tyle i ty na tyle. Jezus Maria, czemu ja tak szybko mówię? Byłoby na tyle, imotm Cuadrado zostaje u mnie w klubie, a imotm Hummels, no cóż, zobaczymy za kilka dni. Mówił Goldzor, na razie i pa pa.